Kiedy przyjechał do Wilna, aby podjąć wykłady z historii, Adam Mickiewicz pisał: jak mocno w litewskim uwielbiany gronie publicznie usta nasze wyznają i dłonie. Dzisiaj w cyklu Zapomniani Bohaterowie Joachim Lelewel. Joachim Lelewel, uznawany przez wielu za pierwszego polskiego historyka, urodził się dwudziestego drugiego marca tysiąc siedemset osiemdziesiątego szóstego roku w Warszawie w rodzinie inteligenckiej. Naukę rozpoczął mając dziewięć lat. Najpierw przez cztery lata korzystał z nauczania domowego w Woli Cygowskiej. Potem przez trzy lata uczył się u księdza proboszcza w Okrzei. Już wówczas jako dziecko napisał swoją pierwszą pracę historyczną – plan oblężenia Pskowa przez Batorego. Gdy skończył czternaście lat, rodzice wysłali go do trzeciej klasy konwiktu ojców pijarów w Warszawie. Uczniem był średnim, ale już od samego początku pasjonowała go historia, filozofia i geografia. W wieku osiemnastu lat zapisał się na Uniwersytet Wileński na wykłady prawa, literatury łacińskiej, historii naturalnej, a także geometrii, fizyki i rysunku. W wieku dwudziestu jeden lat ogłosił swoją pierwszą książkę Edda, czyli Księga Religii Dawnych Skandynawii Mieszkańców. W tysiąc osiemset dziewiątym roku przeniósł się do Krzemieńca. Tu spędził ponad rok bez stałego płatnego zajęcia. W połowie tysiąc osiemset jedenastego roku przybył do Warszawy. Tu ojciec załatwił mu skromną posadę w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych Księstwa Warszawskiego. Zbliżył się wówczas do Towarzystwa Przyjaciół Nauk oraz pracował dla Biblioteki Sądu Apelacyjnego. To okres bardzo intensywnej pracy badawczej i pisarskiej. Napisał wówczas między innymi uwagi nad Mateuszem herbu Cholewa oraz historię Polski do końca panowania Stefana Batorego. Wiosną tysiąc osiemset piętnastego roku Lelewel wyjechał do Wilna, gdzie na uniwersytecie podjął pracę jako zastępca profesora historii. Trzy lata później wrócił do Warszawy, gdzie pracował jako bibliotekarz przy publicznej Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Jednocześnie wykładał bibliografię na Uniwersytecie Warszawskim. To wówczas został przyjęty do Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Opracował wówczas bibliograficzny ksiąg dwoje, dzieło, które stanowi punkt wyjścia późniejszych znakomitych polskich wydawnictw bibliograficznych. W tysiąc osiemset dwudziestym roku otrzymał zaocznie dyplom doktora filozofii Uniwersytetu Krakowskiego, a rok później Senat Uniwersytetu Wileńskiego powołał go na profesora zwyczajnego historii. Jego inauguracyjny wykład zgromadził ponad półtora tysiąca słuchaczy. Był wśród nich Adam Mickiewicz, który jego powrót uczcił odą.
O długo modłom naszym będący na celu, znowu do nas kochany, znidziesz Lelewelu, i znowu cię obstąpią pobratymcze tłumy, abyś naprawiał serca, objaśniał rozumy, a jak mocno w litewskim uwielbiany gronie, publicznie usta nasze wyznają i dłonie. Lelewel wykładał w Wilnie historię powszechną, starożytną i średniowieczną, historię historiografii, metodologię. Na jego wykłady stale przychodziło około czterystu słuchaczy. Przychodzili, bo Lelewel nie tylko uczył historii. Przychodzili, bo Lelewel, mówiąc o historii zamierzchłej, bardzo często mówił o problemach ówczesnych Polaków. Mówił o potrzebie walki o wolność, mówił o umiłowaniu ojczyzny. I te częste aluzje było jedną z przyczyn tak dużej popularności wykładów Joachima Lelewela. Kiedy w pierwszej połowie tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku zapadły wyroki na filomatów i filaretów, Lelewel został wraz z dwoma kolegami zwolniony z uniwersytetu. Powrócił wówczas do Warszawy. Tu, w stolicy Królestwa Polskiego, Lelewel nie tylko prowadzi badania naukowe, ale włącza się w działalność polityczną. Nawiązuje kontakty z rewolucjonistami w Rosji i w Europie Zachodniej. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku zostaje członkiem Tajnego Towarzystwa Patriotycznego. Towarzystwo Patriotyczne zostaje rozbite po klęsce powstania dekabrystów. Jeden z dekabrystów złożył zeznania, które naprowadziły Rosjan na Towarzystwo Patriotyczne. Trafiono również na niego. Został oskarżony o działalność spiskową. Jednak nie potrafiono mu dowieść winy i cała sprawa zakończyła się jego uniewinnieniem. Przed powstaniem listopadowym jako ziemianin został wybrany posłem i wziął udział w obradach sejmowych. Przewodniczył Komisji Praw Organicznych i Administracyjnych. Uznano go wtedy za jednego z najlepszych znawców polskiego prawa. dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku wybuchło powstanie listopadowe. Wizerunek Lelewela jako znaczącej postaci wydarzeń nocy listopadowej i późniejszych w polskiej literaturze nie jest korzystny. Stanisław Wyspiański Nocy listopadowej przedstawia scenę, jak to przychodzą do Lelewela spiskowcy, żeby stanął na ich czele, żeby nimi pokierował. Lelewel odmawia. Nie potrafi zająć stanowiska, zajęty umierającym ojcem. Wyspiański włożył wówczas w jego usta takie oto słowa. Nie będę mojej duszy kalał i tą pamięci ojca winien, żem przy nim zostać dziś powinien. Bóg, co ojczyznę z martwych wskrzesza, stać sam mnie skazał dziś w obstawem. Innym w ręce daje sprawę, a mnie z tej winy dziś rozgrzesza.
Jeszcze bardziej krytyczny wizerunek Lelewela możemy znaleźć Juliusza Słowackiego w Kordianie. Cytuję. Widzicie tę postać bladą, z mętów kotła, już na pół urodną, twarz uwiędła i wzrok w czarnym kole. Paszczę myśli otwiera wciąż głodną, wiecznie dławi księgarnię i mole. I na krzywych dwóch nogach się chwieje, jak niepewne rządowe systema. Chcę mówić, posłuchajmy, co na świat posieje. I słowa, które ma wygłosić Lelewel. Czy lepiej, kiedy jest król, czy kiedy go nie ma? Satyryczny wizerunek Lelewela i podkreślona jego chwiejność. Skąd to się wzięło? Bo rzeczywiście Lelewel w powstaniu listopadowym nie odegrał takiej roli, jak się wielu spodziewało. Wielu się wydawało, że wybitny historyk, postać szanowana, znana, stanie się przywódcą radykalnych powstańców. A jednak okazało się, że przy całej prawości Lelewela brak mu charyzmy. Lelewel zasiadał w Radzie Administracyjnej. Potem, trzydziestego pierwszego stycznia, został powołany na piątego członka Rządu Narodowego. Ale trochę tak jak w tym literackim wizerunku. Lelewel okazał się człowiekiem chwiejnym, mało energicznym, mało zdecydowanym. Nie odegrał tej roli, którą mógł odegrać. Nie uratował powstania listopadowego. Nie wywarł takiego wpływu na bieg wydarzeń, aby uchronić to powstanie przed klęską. Stąd niechętny stosunek do niego Juliusza Słowackiego. Jak wielu innych po klęsce powstania, Lelewel udał się na emigrację. Wszędzie witany był z honorami. W październiku tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku dotarł do Paryża. Natychmiast włączył się w życie polityczne emigracji. Najpierw wszedł do tymczasowego komitetu emigracji, wkrótce jednak stworzył nowy. W grudniu bowiem powstał Komitet Narodowy Polski. Jednak jego radykalne poglądy społeczne sprawiły, że w sierpniu tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku został wygnany z Francji jako, cytuję, szef nowych w Polsce zaburzeń. O tym, jak trudna była sytuacja materialna Lelewela, świadczy fakt, że ruszył w podróż na piechotę z tobołkiem na plecach. Dotarł do Belgii, gdzie spędził resztę swojego życia, dzieląc to życie na dwie pasje, pracę naukową i działalność polityczną. Tu napisał między innymi historię powstania listopadowego. Tu również zdobył sławę jako znakomity numizmatyk. Towarzystwo Numizmatyczne obrało go na swojego honorowego przewodniczącego. Belgowie zaproponowali mu posadę kierownika gabinetu numizmatycznego oraz katedrę na uniwersytecie. Lelewel odmówił. Lelewel Zajmował się historią, ale Lelewel również, a może przede wszystkim, prowadził aktywną działalność polityczną. Należał do Młodej Polski, części Młodej Europy. Miał bliskie związki z karbonariuszami, młodymi radykalnymi spiskowcami marzącymi o wielkiej ogólnoeuropejskiej rewolucji. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku wszedł do Komitetu Centralnego Młodej Polski. Czasem organizacja osłabła, na jej miejsce utworzono Zjednoczenie Emigracji Polskiej. W kolejną rocznicę wybuchu Powstania Listopadowego, dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku, wybrano Naczelny Komitet Organizacji, który za podstawę programu przyjął zaproponowane przez niego cztery punkty. Cytuję. Punkt pierwszy. Zniesienie poddaństwa. Punkt drugi. Zniesienie pańszczyzny i powszechne uwłaszczenie chłopów. Punkt trzeci. Równouprawnienie w literze prawa i praktyce życia wszystkich wyznań. Punkt czwarty. Bezpłatna oświata dla biednych dzieci. Organizacja formalnie przestała istnieć dziesięć lat później przez wejście do Towarzystwa Demokratycznego. Jeden z twórców marksizmu, Fryderyk Engels, tak pisał o nim. Cytuję. W rządzie narodowym znalazł się człowiek, który wzywając do broni całą dawną Polskę, dając prawa obywatelskie Żydom i chłopom, uwłaszczając tych ostatnich, odbudowując Polskę na zasadach demokracji i równości, chciał utożsamienia interesów wszystkich ludów z celami narodu polskiego. Czy należy wymienić imię tego genialnego człowieka, który ułożył tak obszerny, a zarazem prosty plan działania? To Lelewel. Jak więc widzimy, Lelewel był postacią znaną nie tylko wśród Polaków, ale budził również szacunek i uznanie u wielu rewolucjonistów romantycznej Europy. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku, wtedy kiedy w Europie mamy wymarzoną przez rewolucyjnych radykałów wiosnę ludów, Lelewel podupadł na zdrowiu. Pięć lat później sporządził testament, w którym cały, nieliczny zresztą majątek przekazał rodzinie, zaś to co najcenniejsze, wspaniałe zbiory, bibliotekę, kolekcję numizmatów, wspaniałą kolekcję map, zapisał ukochanemu Wilnu. dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku, żegnany przez gminę polską w Brukseli oraz deputację miasta i uniwersytetów, opuścił Belgię. I to jest symboliczne. Przybył do Belgii z tobołkiem na plecach. Odjeżdżał jako ktoś ważny, szanowany, poważany. Zmarł trzy dni później, dwudziestego dziewiątego maja, o godzinie ósmej rano w Paryżu. Jego zabalsamowane ciało wystawiono w śródmiejskim kościele świętego Wincentego a Paulo.
Pochowany został na cmentarzu Montmartre w zbiorowej mogile razem z osiemnastoma innymi emigrantami listopadowymi. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, kiedy hucznie obchodzono trzystupięćdziesięciolecie założenia Uniwersytetu Stefana Batorego, zwłoki Lelewela sprowadzono do Wilna i uroczyście pogrzebano na Rossie. Wybitny znawca dziewiętnastego wieku, profesor Stefan Kieniewicz, pisał: Lelewel pozostał w pamięci Polaków jako człowiek, który miał dwie namiętności: miłość ojczyzny i pragnienie działań naukowych.